Wstałam za wcześnie, więc uznałam, pójdę na rower.
Chciało się, nie mogłem się doczekać, kiedy wstanę.
Taka adrenalina, pobudzenie, ekscytacja.
Byłam pierwszy raz w kwietniu na rajdzie. Fantastyczna impreza. Nie przypuszczałam, że będę we wrześniu, ale jednak cisnęliśmy kilometry, no i mam nadzieję, że dzisiaj będzie super impreza.
Kawał drogi przejechałem, żeby też tu ten kawał drogi przewierzyć. Do mnie nie trzeba mówić dwa razy. Jedziesz, jadę.
Chcemy, żeby tym zawodnikom umilić jakoś czas, żeby ta ich walka o metę była jak łatwiejsza.
Po raz kolejny przyjechałam podziwiać Pomorze Zachodnie i Pomorze Przednie. No i cóż, jestem tutaj, żeby się dobrze bawić.
Pogoda, przyroda, koledzy, relaks na dwóch kółkach.
Damy radę. To jest wyścig głowy.
No to już z górki jest. To już po połowie także z górki.
Trasa genialnie, bardzo pięknie jest, pogoda jest sprzyjająca i jest super!
Ultra Gryfusa po prostu nie można ominąć, to jest wydarzenie jedyne i niepowtarzalne.
Świetna przygoda, naprawdę. Zmęczenie było, kilka chwil słabości, ale było warto.
Gratulacje, gratulacje, gratulacje.
Pierwszy zaliczony. Zadowolony pierwszy ultras. Mega, mega, mega zorganizowane, naprawdę. Będę wracał.
Bardzo dobra organizacja, nigdy niczego nie brakuje i bardzo miła obsługa. Różne niespodzianki, jak chociażby dzisiaj to miasteczko westernowe i panie kowbojki, rewelacja.
It was a great experience. I thought I will not make it, and actually I've made it. Thanks to my buddies.
Good job, Cezary. Awesome job.
Very friendly atmosphere. I would like to thank the organizer.
Wyjątkowa edycja ze względu na to, że po raz pierwszy mamy dwie trasy. Reakcje tych właśnie rowerzystów, kolarzy, którzy wybrali wersję gravelową, no były tutaj bardzo takie gorące, entuzjastyczne i zapewniali nas, że będą chcieli wracać, bo widoki były przepiękne.
Wolontariusze stanowią ogromny wkład, można powiedzieć, część, to oni są organizatorami tego wydarzenia. Ilość i ich zaangażowanie powoduje, że ta impreza ma taki fajny odbiór przez uczestników.